Na lodowym polu Howling Abyss, gdzie śnieg wiruje wokół i wiatr wyje przez wąskie korytarze, rozgrywa się spotkanie nie tylko między bohaterami z Summoner's Rift, ale także między bogami różnych mitologii. Zeus, król bogów greckich, pojawia się nagle na tle zamieci śnieżnej. Jego błyskawice rozbłyskują się na niebie, a jego sierp i tarcza są gotowe do walki. O Shivano, smoczy potworze, pragnę cię poznać bliżej niż tylko w walce. Shivana, wojowniczka smocza runeterskiego świata League of Legends, wnosi się majestatycznie istniałego na Howling Abyss. Jej łuski lśnią w spermie blasków światła księżyca, a jej oczy spoglądają na Zeusa z zainteresowaniem. Zeusie, twoje błyskawice mogą być niebezpieczne, ale jestem otwarta na inne formy spotkania. Zeus i Shivana udają się w głąb Howling Abyss, gdzie znajduje się tajemnicza jaskinia. No, spotykają, spotykają się razem i oboje swoją wielką siłą, Zeus swoją wielką pałą, z wielką błyskawicą, wkłada, wkłada w Shivanę tysiące mocy woltaicznych piorunów ze światów. Shivana razem z Zeusem przechodzą bardzo, bardzo, ale to bardzo emocjonujące spotkanie, tworząc burzę w brzuchu Shivany. Lecz niestety smok po dwudziestu pięciu latach postanowił odlecieć od Zeusa. Zeus był zażenowany tym, że został sam ze swoim niedźwiedzim dzieckiem, bogiem piorunów. Shivana, która odleciała w odległe przygody i krainy yy, Summoner's Riftu, dzikiego Riftu. Zeus, który zostawił, został, zost, kurwa mać jebana w dupę Shivana.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
<laughs> Nie.